Bardzo serdecznie z tej strony ja, Mabel. I dzisiaj będziemy się zajmować nimi. I będzie przygoda jednego z nich. A więc przechodzimy do pierwszej piosenki. Pierwsza piosenka. Dzisiaj muszę zobaczyć, co jest w domu. Ej! Co ci się dzieje? Budź się. Halo? Budź się. Żyjesz? Ży- Co ci się stało? Nie! Muszę się dowiedzieć, kto to zrobił. A chyba wiem. I jest podejrzany numer jeden, podejrzany numer dwa i numer trzy. I nienawidzą go. Hmm. Zapewne to Dotty. Tak, tak, to ty! Hej, co ty robisz? Zabiłaś go. Kogo? Smuczesa! Nieprawda! Nie odwracaj kota ogonem. Ty jesteś kotem. A ty to co? Nie? No, ja, ja, ja też. Nie ukrywaj. To byłaś ty.
No, no, no dobra. Nie przyznam ci się, bo nie, to nie byłam ja. Przyznaj się. Albo stracisz życie. A jeśli się przyznasz, to i tak stracisz życie. No właśnie, a więc po co mam mówić, kim jestem? Jestem niewinna! To czemu próbujesz mnie zabić? I protect you from all the things I've seen. Druga piosenka. Wiesz, że to ty. Będę cię potrzebować. Nie, to nie mogła być ona. O matko. Ale, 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 ale... Ale mnie wkurzała i to bardzo często. I próbowała go zabić, a więc jej się należy. Wszystkim to się należy. Wszystkich zniszczę. A.
Hej! Majki! Co ty tutaj robisz? Nie no! Błagam! Zostaw jego brata! A myślisz, że mnie to coś obchodzi? Przecież byłaś taka dobra. Wszystkim pomagałaś. Do czasu, w którym on nie umarł. Stałam się potworem. Ojejku, ona jest psycholem jakimś! I to wielkim. Już się na ciebie szykuję. Harmonia. Jeśli chcecie drugą część, napiszcie w komentarzu. Pa i zobaczycie, co się stanie dalej z nią i z tymi, którzy zostali.